<laughs> No to ile mam Ci zapłacić, żebyś umieścił tę recenzję na swoim fanpage'u? Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na moim wideoblogu FashionRoulette. Dzisiaj pierwszy film z cyklu recenzji książek. No i rozpoczynamy od książki oczywiście króla polskiej blogosfery. Nie mogłoby być przecież inaczej. Tomka Tomczyka, czyli Kominka. To druga książka tego blogera. Pierwsza nosiła tytuł Bloger, druga blog Pisz, kreuj, zarabiaj. No i od razu powiem, że jeżeli ktoś nie czytał pierwszej pozycji, to niech jej już nie czyta, niech od razu sięgnie po drugą książkę. Zdecydowanie lepsza, fajniejszym językiem napisana, więcej przykładów, więcej konkretów, no i przede wszystkim bardziej skoncentrowana na zarabianiu, czyli na tym, jak skomercjalizować swój blog. Książka oczywiście przeznaczona jest dla tych osób, które poważnie traktują blogowanie, które blogowanie traktują jako sposób na życie. Także jeżeli to ma być sposób na życie, no to musimy przecież z czegoś żyć, tak? Musimy jakoś zarabiać pieniądze, więc w tej książce znajdziemy odpowiedzi na pytania, co zrobić, żeby tak się stało. Zacznijmy może od języka tej książki. Tomek pisze takim językiem, że nie da się go po prostu nie lubić. Mimo że na każdej stronie się przechwala, pokazuje, jakie ma wygórowane ego, to jest po prostu facet bez krztyny kompleksów, przynajmniej na takiego się kreuje. No to nie sposób go nie lubić. Ja z książki z, na książkę, no i ze strony na stronę darzę go coraz większą sympatią i nie dziwię się, że osiąga takie sukcesy przy negocjacjach z firmami, jeżeli on właśnie takim językiem się posługuje. Siedzi sobie obok nas, pije piwo, kawę, wino i tłumaczy nam, co należy zrobić, żeby osiągnąć w blogowaniu wymarzony sukces, czyli zacząć zarabiać pieniądze. No bo przecież właśnie o to chodzi. Znajdziemy tutaj odpowiedzi na takie pytania jak jak skomercjalizować blog, jak przyciągnąć czytelników, jak przyciągnąć firmę, w jaki sposób osiągnąć coraz większą ilość tych unikatowych użytkowników czy unikatowych czytelników, co należy zrobić, żeby reklamować bloga, żeby go promować, czy korzystać z porad agencji P R-owskich, czy współpracować z jakimiś agencjami. Jeżeli już zdecydujemy się na współpracę z agencjami, to na co należy uważać, w jaki sposób przygotować ofertę reklamową dla firm, czy w ogóle na tę ofertę, czy taką ofertę reklamową do firmy wysyłać, czy czekać na to, żeby taka oferta przyszła do nas. Jeżeli firma już wyśle nam taką ofertę, no to w jaki sposób na nią odpisać. Moi drodzy, naprawdę tutaj jest mnóstwo podrozdziałów. Książka podzielona jest na pięć części, każda z nich podzielona na kilkanaście, kilkadziesiąt podrozdziałów, dużo bardzo fajnych, ciekawych case'ów i na jeden rozdział przede wszystkim chciałam zwrócić uwagę.
Wydawałoby się, że jest to rozdział niepoświęcony blogerom, bo z punktu widzenia firmy, pracownika firmy, który ma rozpocząć współpracę z blogerem, ale nic bardziej mylnego. Jest to rozdział jak najbardziej poświęcony blogerom i blogerzy powinni zwrócić na niego szczególną uwagę, bo on pokazuje, jak patrzą na nas pracownicy firm, którzy współpracują z blogerami. A dlaczego właśnie współpracują zawsze z tymi samymi? Jeżeli chcesz dołączyć do ich grona, koniecznie zdecyduj się na tę książkę, a jeżeli spodobał Ci się film, kolejna recenzja już niebawem, koniecznie subskrybuj mój wideoblog FashionRoulette tutaj. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was gorąco, Paulina.